Siema, to Dredowski, widzowie, pokaz psa Ako. To jest druga siostra Any z poprzedniego odcinka. E, Wielkość no średnia, druga w wielkości stryki. E, To jest jej pyszczek. Najbardziej lubi tutaj, najmniej lubi na brzuszku. Ona e, taka ma najmniej, naj, takie najmilsze łapki w dotyku, bo one, reszta, te jej dwie siostry, im nie ch- one jak chcesz im wziąć łapkę, to one ci nie dadzą, będą trzymały, ale ona pozwoli. I ona czasami nawet sama da łapkę. No tak. E... I w ogóle ciekawostka o wszystkich psach. Z przodu mają pięć palców, a z tyłu mają cztery palce. Mają łącznie osiemnaście palców. Czałczały, czyli rasa tych słodkich piesków, mają fioletowe języczki. I ona jest prawdopodobnie najstarsza z jej rodzeństwa. Żegnam!